Siemka na kanale Horror Story e, i gramy sobie oczywiście w Slender The Arrival. W poprzednim odcinku tam coś tutaj niby skończyliśmy, ale w poprzednim odcinku po prostu w skrócie zbieraliśmy kartki po lesie. W dzisiejszym odcinku tutaj będziemy zbierać, znaczy zajmować się agregatami. E, żeby nie było, czekajcie, dajcie mi chwilę. O, dziękuję bardzo. E, wczoraj tam coś my zaczęliśmy, ale no tutaj takie jakieś save'y są akurat takie, a nie inne. Więc w górze, tak? To jest chyba bunkier, coś w stylu bunkru, czy coś w tym stylu. Można tak to powiedzieć. Tam ogólnie nic nie ma, bo tam już kiedyś grałem i jakoś tak to wiem, że... Nie, na, na F, okej. No nie wiem, może oświet, oświet lepiej. Lepiej oświet, bo jest ciemno. Jeszcze coś przeoczymy i będzie klapa, moi drodzy. Więc... <clears throat> Horrorek, tak. Tam są drzwiczki. Kurde, tam też już ciemno, ten chłód, wszystko. Sam beton. Tutaj nic nie ma oczywiście. Raczej nie, oprócz samych kartonów nic nie będzie. To to już dali strzałki, tak? Będziemy musieli uruchomić tą windę, żeby wjechać na samą górę tej góry, tak? E, przy okazji mamy chyba dwa, cztery, sześć agregatów takich do załączenia. E, więc zaczniemy od prawej strony tutaj. Jeden mamy, jeszcze pięć. I potem windą do góry, tak? Windą do nieba. Jak to można tak ująć. Jak to, co, jak to, co po niektórzy mówią. Jak już tu jesteśmy, to idziemy dalej prosto. Tutaj coś jest? Chyba nie. E, tutaj chyba będzie gdzieś jeden. Tak, jest jeszcze jeden. E, już jest drugi, moi drodzy. Okej, a tutaj już jest nic. Już tutaj nic nie ma. Wiem, że gdzieś tutaj na dole jeden był. Przy okazji ktoś nas tutaj chyba, chyba będzie gonił, nie? Czy coś mi się zdawało, czy nie? O, jednak tak. Tak, będą gonić. Tutaj jest chyba po prawej jeden. I gdzieś u góry jeden, tak? Jakoś tak to było. Ale czy tutaj? Nie, chyba nie. Tu trochę gdzieś w innym... E, e, e. W innym miejscu, ale też gdzieś tutaj. Dobra. Gdzieś tu? Nie, tu chyba nie. Ale dobra. Trochę pójdziemy. Wiem, że u góry będzie jeden. <clears throat> Więc sobie go zostawimy na potem. Cio. Dobra. Ktoś tu bie... Ty! Dobra. Lecimy. Ty.
Okej. Tutaj nie, lecimy tu. Tam on już za nami nie biegnie, więc jest dobrze. Moi drodzy. E, kurde, no. Wiem, że coś wtedy... O! Tutaj coś będzie chyba. Chyba? Nie, tu nie, ale... Trzeba w takich pomieszczeniach szukać. Bo one się tak, coś w tym stylu się znajdą w takich pomieszczeniach, więc... <clears throat> Gdzieś na pewno znajdziemy. Na pewno nie w ubikacji, tak? Dobra, biegniemy dalej. Tam chyba nic nie będzie. Więc... E, co? Tutaj... Co to może być? No, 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 no. E, gdzie my jesteśmy, ty? Dobra, tutaj jest jeden. A, tutaj jest ściana też, dobra. Musimy iść naokoło, żeby te gówno uruchomić. Uruchomiliśmy chyba dwa tylko na razie. Yy, tak, jeszcze trzy zostały, tak. Nie wiem, czy... Gdzie on jest? Sprawdzać dalej dół. Jeszcze sprawdzić, bo chciałem sprawdzić sam dół tutaj, na, tutaj. Wiecie, żeby sam dół był sprawdzony, a potem górę tak posprawdzać. E, dobra, tutaj mamy kolejny. Jak pięknie się składa. Myślałem, że musimy jakieś dupne kółko zrobić. Dobra, jeszcze dwa. Wiem, że jeden był gdzieś u góry. Więc tam pójdziemy sobie. Oj ty! Oj ty! Jest, jest, jest. Dobra, pitamy stąd. <clears throat> Nie było tematu. E. Teraz musimy poszukać schody do góry. Tam, tam gdzieś pita, tak? Jeszcze dwa. Tak, tak, tam byli, tam byli gdzieś schody chyba. Tak mi się wydaje. Czemu ty nie umiesz biegać, chłopcze? Tak, zaraz pojedziemy tą windą. Okej. Tylko pytanie. Musimy wejść do góry pierw. Tutaj nie było schodów. Nie. Gdzie? Gdzie? Dobra. To już zał- załączone. Dobra, lecimy do góry. Eee, obczajmy to. Wiem, że tutaj gdzieś u góry jeden był. <clears throat> No nie, no.
No patrz, no. Musimy, e, kurde, naokoło iść. Bo ten debil nam nie da przejść. No kurde, myślę, że to będzie łatwiejsze, to szybciej załatwimy, no ale... No nie wyszło. Już kurde nie wyszło, no. Tutaj nie ma żadnego agregatu. Najwidoczniej... Najwidoczniej nie. I najwidoczniej chłopek się męczy też nasz. O, ty! A tutaj czegoś nie będzie? Ty, jest jeszcze jeden, dobra. Mamy piąty, jeszcze jeden. I ten jeden będzie u góry właśnie. A, on tu był! On tu był, biegnij! A, jak blisko, to on ma się, czułem jak się o niego ocieram, nie? Proszę, nie patrz tam. On chyba, to chyba było gdzieś tam. Dobra. Proszę pana, proszę pani. Jeszcze jeden tylko. Jeszcze tylko jeden. Tutaj są schody w dół. Tak, ale tutaj, tak, tutaj już nic, to czyli tutaj nic nie ma. Więc ostatni raz my chyba myśleliśmy. No ja pierdzielę, no. Kurde, jeszcze jeden. Dobrze, że on tam nam tego nie włącza, ani nie ma... Ani nie ma żadnego czasu, tak? Bo to by już było... Ty, a tutaj? Nie, tu nic nie ma, ale tu? Tam chyba też nic nie ma, czekajcie, jeszcze tam. No, sprawdzimy sobie i potem tam przejdziemy. E, moi drodzy, tutaj ile mamy czasu? Kurde, już prawie dziesięć minut, ty. No. Tutaj coś będzie? Tam nie, lecimy tutaj. Zajebaliśmy chyba kółko, nie? Też mi, też wam się tak wydaje? Chyba tak. Dobra, to lecimy tam, przez ten most. <clears throat> Moi drodzy. Okej. Tutaj nie, tutaj nic nie będzie. Kurde, ale to jest ostatni, tak? Kurde, no. No nie, no. Pierdzielisz. No kurde, no. Gdzie, jak, jak ja mam tam gdzieś iść? No. Czyż mogę? Poszedł się? Tak, poszedł się. Lecimy tam.
Uspokój się. Dobra, wiem, że mi się wydawało, że gdzieś tutaj był ten agregat jeden. Dobra, tutaj chyba nic specjalnego też nie będzie. Okej, okej. <clears throat> Tutaj coś mamy? Tam już tamten załą- załączony, tak? Tak. Okej. Dobra, mamy to. <clears throat> Mamy to, idziemy w dół. Ty, tutaj są gdzieś schody w dół? Tak. Dobra, musimy iść naokoło. Dobra. Ajajaj. Kurde, no teraz leć naokoło, tak? Ty. To, to, to za znak, ty. Halo. Kurde, jakbym jeszcze umiał szybciej tutaj cokolwiek robić. Dobra. Nie wiem, czy dobrze idę w ogóle. Chyba tak. No, żeby jakiegoś kółka nie ciulać, tak? Bo to... Wiadomo. Ty, tutaj? Nie, nie tutaj, tutaj, tutaj. To była duża przestrzeń. Mamy to, chyba to już tam, tam jest winda, nie? Tutaj jest winda, ty! Kurde, no. Żyć nie umierać. No, to było wredne, jak mówić tu, jak on się teraz tutaj pojawił. Dobra, jedziemy stąd. Ku wolności. Dobra. Udało się, udało się. I to to tutaj teraz? Gdzie są, jest wejście. Wejście, wyjście, a. Nie. Tutaj, dobra. Jak to burczało, to dobra, mamy to. <clears throat> Dobra, no aż tak długo nam to nie zajęło. Aha. Po prostu czekaliśmy, aż się ściemni, czy co? Nie. Nie, nie, światełko w tunelu. Nie idź, nigdy nie idź. Dobra, dobra, tak się ugadamy, dobra. No tak trzymaj, tak? Okej. Dobra. Wyszliśmy na samej górze. Kurde, ja nie pamiętam, co my teraz to mieliśmy robić. Znaczy pójdziemy w stronę ścieżki, tak nam każe gra. E, moi drodzy. Ale jeszcze porozglądamy trochę. Dobra. E, nie wiem, czy teraz my mieliśmy tutaj czegoś szukać, czy co? Właśnie nie pamiętam. Dobra.
Czy tutaj coś było? Czy tutaj coś było? Zobaczmy. Przezorny zawsze ubezpieczony, tak? Dobra, tutaj nic nie ma. Wolę sprawdzić, niż żeby potem... Tutaj wiesz jak, wiecie jak. Najlepsze jest to, że tutaj bateria się kończy i ja dalej nie wiem, jak się zoomuje. Okej. Okay. Potem tam pójdziemy, tylko chcę sprawdzić, czy tam nic nie ma. Tam nic nie ma chyba. Czy mi się wydaje, bo ja już nie wiem. Czy tu, e, bo chcę sprawdzić, czy tutaj nie ma przejścia gdzieś. Bo jeśli nie, to będziemy musieli iść tam w górę. <clears throat> Tutaj i zobaczmy. Okej. Czy to nie, to nie jest ślepy zaułek chyba, nie? Raczej nie. Ty, dobra, nie, chyba do, ty dobrze idziemy. Okej. Stroboskop, czegoś tak to się zwało. Okej. A, już sam załączasz, dobra, to zajebiście. <clears throat> Przynajmniej tutaj akurat wiesz, co robić. Dobra. Jaka dziura ty. Jakiś domek. Ty. E, outside. I need to die before it catches me. I'm sorry for an any part that is my fault. Everything is leaking out the back of my head. Hats here that. Please tell no on one love it team. It is back now. Hide. Dobra. Czekajcie, tutaj mamy dwie kasety. Moi drodzy. Nie wiem, czy to już zrobić sobie te kasety w następnym odcinku. Kate. <clears throat> I've been doing some digging and came across an old plot of land that belonged to the Madson family a while back. Charlie was known to take his wife Diane and his son Charlie to the old homeland for family plans. Czekajcie, dobra, pick up. Zobaczmy, co tutaj za kaseta w ogóle. <clears throat> Okej, i potem zobaczymy. A, to jest to, dobrze.
The date is September nineteenth.
Więc zrobię sobie tą farmę, bo wiem, że tutaj na farmie jest trochę dużo roboty.
My name is C R. I'm now at the Citadel Farm, continuing my investigation of Charlie's disappearance.
Więc sobie to zostawimy na następny odcineczek.
Let's see what we can turn up.
I tutaj ja dziękuję za uwagę. Widzimy się jutro o osiemnastej, tak jak zawsze, więc ja dziękuję za uwagę i do zobaczenia.